To powinien być news dnia, ale sprzedajne media i tak to przemilczą lub zmanipulują przekaz. Zatem pierwszego dnia, w rocznicę inwazji Niemiec na Polskę, jako poseł, oficjalnie informuję opinię publiczną, iż otrzymałem odmowę z niemieckiego archiwum Służby Bezpieczeństwa Stasi w Berlinie. I jako polski poseł nie mam prawa zweryfikowania, czy inny poseł lub członek polskiego rządu jest lub był niemieckim agentem działającym na terenie Polski. Uważam to za absolutny skandal. To, którą osobę lub które osoby chciałem zweryfikować w berlińskich archiwach Stasi, pozostawiam ze względu na bezpieczeństwo moje i mojej rodziny do własnej wiadomości. Ale wystarczy pomyśleć. To powinien być news dnia, ale sprzedajne media i tak to przemilczą lub zmanipulują przekaz. Zatem